Na europejskiej scenie politycznej pojawił się ktoś, kto nie klęka przed presją. Viktor Orban powiedział to, czego wielu w Brukseli boi się nawet wyszeptać. Żaden kraj nigdy nie wchodził do Unii Europejskiej poprzez moralny szantaż. I tym razem też się to nie uda. Ukraina próbuje wymusić członkostwo, powołując się na ofiary wojny i wsparcie Zachodu. Ale Unia to nie klub emocjonalnych apeli. To system zasad, procedur i warunków, które każdy kraj musi spełnić. Orban przypomina, że członkostwo to nie prezent ani współczucie, tylko twarda polityka. I w tej grze nie ma wyjątków. Mówi głośno to, co inni chowają pod dywan, bo boją się reakcji opinii publicznej. Orban nie gra pod publikę, stawia granice i broni zasad, na których ta Unia powstała. I właśnie za to wielu go nienawidzi, ale jeszcze więcej zaczyna słuchać. W polityce nie wygrywa ten, kto płacze najgłośniej, tylko ten, kto stoi najtwardziej.